Wakacyjne rytmy także na naszej scenie. Ja już miałam okazję, ponieważ Michał <laughs> miał już próbę.
Tak, był już na vibe. Widziałeś to?
Michał Szczygieł przygotował dla nas pocałunek lata.
Tak.
Bardzo ci jestem wdzięczna za to, że pobudziłeś mnie rano do pracy. Jaka musi być według ciebie idealna piosenka na lato?
Dzień dobry. Cześć.
Cześć.
Idealna piosenka.
Mhm.
No, to jest bardzo trudne pytanie, bo to oczywiście nie ma uniwersalnego klucza, którym można taką piosenkę zrobić. Są różne drogi, ale ja osobiście lubię, jak czuję emocje i taki prawdziwy przekaz. I to nie chodzi o to, że to ma być jakiś głęboki sens, nie wiadomo jakie przemyślenia, ale jeżeli ktoś przekazuje swoją emocję, czy to pozytywną, czy negatywną, ale czuć, że to wychodzi od kogoś, od serca, to już to nabiera takiego wymiaru artystycznego, że mnie to satysfakcjonuje.
Okej, dobra. Ale to znaczy, że tylko uznajesz taką sytuację, że ktoś napisał sam tekst albo napisał sam muzykę i to wtedy ma dopiero walor?
Nie, absolutnie. <laughs> Między innymi dlatego, że ja sam tworzę utwory głównie w zespołach, tak?
Mhm.
I to jest tak, że wiadomo, są różne drogi, różni są artyści. Ja osobiście nie jestem osobą, która potrafi zrobić wszystko od deski do deski, wyprodukować utwór, nagrać instrumenty i tak dalej.
Tak.
Ale super jest to, że łącząc się z innymi artystami, można wspólnymi siłami przekazać jakieś takie rzeczy, które nas łączą. I przede wszystkim w studiu to jest wymiana energii.
Mhm.
I często siedzisz 3 godziny nad czymś, nie możesz wymyślić, a za chwilę złączy się kilka myśli jakichś takich w jednym momencie i macie ten wers, macie ten dźwięk, macie tę melodię.
Okej.
Harmonię.
Dokładnie. I ta współpraca jednak z ludźmi, ona daje dużo. Na przykład tekstowa praca dla mnie jest już bardziej intymna i lubię to robić sam w zaciszu, zastanowić się, mieć więcej czasu na to. Ale taka praca głównie muzyczna, kiedy wymyślamy melodię, kiedy wymyślamy tak naprawdę całą muzykę, zazwyczaj przebiega w zespole.
Okej.
Później pracujemy. Oczywiście to też nie jest tak, że tak jest zawsze. Każdy numer to jest oddzielna historia. Ale jesteśmy w takich czasach, że nawet jeżeli ktoś komuś napisze piosenkę i ktoś ją kupi, ale włoży w to swoją emocję, swoje serce i
To
To działa.
cząstkę siebie, to jest już jego i nie ma co tak naprawdę dyskryminować jakichś utworów przez brak autorstwa
jest już jego, nie?
Mhm.
wykonawcy na przykład.
Okej.
Michał, proszę Państwa, zaśpiewa dzisiaj na naszej scenie Pocałunek lata. Michał, bo ambicją wielu artystów jest stworzenie Przeboju lata, żeby tego lata, tego konkretnego lata, to właśnie ta piosenka była nucona, ta piosenka była śpiewana pod prysznicem, przy goleniu, w autobusie, w samochodzie.
Mhm.
Jest jakiś uniwersalny sposób na to, żeby stworzyć ten jeden, jedyny kawałek, który tego danego lata zabrzmi i będzie tym, który będzie właśnie przebojem lata?
No niestety chyba to nie będzie odpowiedź, która usatysfakcjonuje widzów, ale nie ma. To tak wiele jest czynników, które składają się na sukces piosenki. Od momentu, w którym wydajesz, po takie przypadki gdzieś, czy to pocztą pantoflową ten numer się rozejdzie, czy przez dobrą promocję w telewizji, w radiu, w internecie. Tak naprawdę nawet nastroje społeczne wpływają na to, czy dany utwór odniesie sukces. I
Czyli trzeba być albo wróżem, albo dobrym socjotechnikiem.
Dobrym muzykiem.
wszystko gdzieś tam się łączy, tak?
Po prostu.
Okej, ale popatrz, wspomniałeś internet, natomiast sam jakby tak powiem szczerze, trochę unikasz bycia influencerem. To jest zabieg twój świadomy, wyprzedzasz czasy, odłączasz się od social mediów, zanim jeszcze na dobre do nich wszedłeś?
Michał się wylogowuje do życia.
Ja jestem takim łącznikiem trochę międzypokoleniowym, bo mimo że prawie dorastałem z telefonem w ręce, bo jeszcze złapałem ten czas, kiedy no nie miałem telefonu w młodych latach cały czas pod ręką. Teraz się to zmienia, bo dzieciaki rodzą się z telefonem w ręce zazwyczaj.
Mhm.
I to, że nie ma mnie aż tak dużo w social mediach, wynika też z tego, że po pierwsze trochę mnie to męczy, po drugie to nie jest praca, którą chciałbym wykonywać, a nie lubię czegoś robić po łebkach, oczekując wygórowanych jakichś efektów tego i profitów idących z takiej pracy. To nie jest też tak, że w ogóle się nie udzielam, bo jednak mam kontakt ze swoimi słuchaczami, cenię sobie to bardzo. Ale wolę pokazać swoją twarz muzyczną, to co myślę, tak, swoje śniadanie, drugie śniadanie, trzecie śniadanie, obiad, podwieczorek.
Niż relacjonować każdą sekundę życia. Mhm.
To nie jest raczej
Okej.
ta część mojego życia, którą chcę pokazać i którą chcę się podzielić, zazwyczaj trafia do odbiorców. Gromadzę na przestrzeni ostatnich lat, zgromadziłem też i w social mediach pewną grupę osób. Ja też jestem kojarzony, myślę, bardziej z muzyki, z głosu niż z twarzy. To ma swoje plusy w taki sposób, że ja mogę jeszcze, że tak powiem, kulturalnie pójść do sklepu, przejechać się metrem, przejechać się komunikacją miejską bez większych zgrzytów.
Spokojnie pójść do sklepu.
Przy czym,
Nie wiem, jak będzie po dzisiejszym występie.
no właśnie.
Michał, szykuj siły na koniec naszego programu. Bardzo ci dziękujemy.